Dzień dobry wieczór, witam dalej. Gramy sobie w S C P-ki. To oczywiście ja kontynuuję moją opowieść o S C P-kach. W takim razie, na czym ostatnio stanęliśmy? Ostatnio stanęliśmy na masce. Mówiłem, że maska to jest takie coś, że jak zakładamy na, na głowę maskę dzierżawczą. O! O! Właśnie. W poprzednim odcinku też odpaliłem S C P. No tego właśnie. Dobra. Wcześniej mi tak grę, grę zbugował, bo nie mogłem wyjść. I to wszystko przez spojrzenie na jego twarz. Ja nie mogę. No i to oczywiście jestem w ślepym zaułku. Weź mnie zostaw. Patrz, jak się przyczepił. Dobra. Zostawiam go, nie chcę tam... Nie chcę tam, żyje gdzieś. O, S C P zero cztery dziewięć zbugował. Która jestem już trzeci raz chyba w tym. Przy tym tym, ale może tutaj jeszcze znajdę jakieś... Czy tam mam trumny, nie? Do, do generalnie ogarnięcia. Mam kartę już. E, dobra, przejdźmy sobie do takich, takich ciekawszych S C P, tak sobie myślę, o jaki wam powiedzieć jeszcze. E, dobra, pójdziemy tak prościej, czyli S C P chyba to, to był on, z tego co kojarzę. On się nazywał S C P dziewięć dziewięć dziewięć, to taki glutek generalnie. To jest S C P klasy safe, czyli bardzo, czyli bezpieczny. O, widzicie? Nie wolno patrzeć na S C P tego przez kamerę, bo on powoduje dziwne rzeczy. O, widzicie? Przyciąga nas. Powod- Generalnie prawdopodobnie w tym momencie by nas to zabiło. Trzeba to wyłączyć. O! Wiecie co, nawet, nawet przetestuję, czy nas to zabije. Jak ja sobie dam tak. Goda sobie wyłączę. I zobaczymy, czy, czy faktycznie patrzenie na kamerę zabije nas. Bo to jest S C P, który wpływa na, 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 na mózg właśnie. O, widzicie? Przyciąga mnie. Pojawiają się różne rzeczy. I to... O! I generalnie... O!
No. Dobra. To się prze-, przekonaliśmy, ale na, nie zabił nas, ale generalnie spowodował gigantyczne... Generalnie to zabija. Normalnie jak, jak, jak w placówce było, to, to to zabija. Nie wolno ten S C P patrzy przez kamery. Normalnie można. Normalnie mogę sobie podejść, nie. Tutaj nie ma problemu, mogę sobie podejść do tego S C P K. Zwykła trumna po prostu. A to jest karta poziomu trzeciego, a tu są Night Vision Goggles. Taka zwykła trumna, nie? Ona normalnie jest nieszkodliwa, kiedy patrzymy na nią zwyczajnie. O! A to nie wiem, skąd się to wzięło. Szczerze powiedziawszy. Ale wezmę sobie jednego takiego P M K, czemu by nie? Night Vision Goggles. Czy jak mogę... O, jest, mogę sobie to combine zrobić. I mamy teraz Night Vision Goggles. Gogle, gogle noktowizyjne. Dostaliśmy spotkania z, z S C P-kiem osiem dziewięć pięć. Normalnie bym tego nie robił, gdybym grał <laughs> bez, bez goda, ale jak gram bez goda, to czemu by nie? Bo i tak nie zginę. Oj, mało, mało mi tego H P odnowiło. Mogę sobie w sumie zdjąć to na razie to. Czy jest to jakieś ciekawe miejsce, którego mogę się udać, szczerze powiedziawszy? To jest dobre pytanie. Yy, dobra, no to przejdziemy sobie jeszcze do innych ciekawszych S C P-ków jeszcze jakieś do omówienia. S C P Nieskończona Ikea, nie wiem, czy kojarzycie. Yy, <laughs> Brzmi śmiesznie, ale tak, S C P Nieskończona Ikea jest to S C P taki związany z zamkniętą przestrzenią. To znaczy wchodzimy do Ikei, odwracamy się i w zasadzie nie mamy Ikei, bo jesteśmy już w zupełnie innym miejscu, bez drzwi powrotnych. Jest to tam generalnie ogromne miejsce. Yy, I w sumie tak, za dnia ludzie, czyli ci strażnicy w Ikei, są generalnie spoko, generalnie oni tam, y, przynoszą artykuły, różne rzeczy odnawiają, y, wyglądają troszkę jak powykręcani ludzie. O, i tutaj przy okazji. O, widzicie. To są właśnie te S C P, które wam powiedziałem, że je widać tylko przez, przez gogle noktowizyjne. Tutaj też leżą kolej, leżą inne. Normalnie by nas biły, jako niezależnie czy je widzimy, czy nie. No ale jako, że... Ale tutaj tego nie ma. Czasami lepiej ich nie widać, nie widzieć po prostu. On tu se stoi oczywiście, nie mogę, nie mogę przejść. Powoduje różne dziwne rzeczy, jak w niego wchodzę.
Ale jest okej. I w ogóle widzę, że przeszliśmy troszeczkę, ewoluowaliśmy, bo mamy w końcu sobie nieco dalej. No i dobra, lecimy <laughs> dalej z Ikeą. E... Nieskończona Ikea oczywiście jak działa? Działa w ten sposób, że tam nie można wyjść. Znaczy, można teoretycznie, tylko jest ona ogromna. I drzwi respią się różnie. To znaczy w pewnym momencie drzwi mogą być na przykład w jednym miejscu, a kilka sekund później już one znikną, kiedy tylko na nie nie będziesz, nie będziesz patrzeć i w tym momencie zaraz się pojawią gdzie indziej zupełnie. A jako że Ikea ma kilka tam kilometrów długości, szerokości i tak dalej. O, S C P dziewięć sześć sześć, dobrze, dobrze pamiętam nazwę. Jako że ta Ikea ma generalnie bardzo długie, długie te, yy, jest ogromna po prostu, to raczej mało co kto ucieka z niej, ale oczywiście jako że zdarzyła się w końcu sytuacja, gdzie faktycznie ktoś uciekł z tej Ikei, no to normalnie mogła sobie fundacja S C P wykupić od faktycznie Ikei tą tego S C P K, no i po prostu trzymają nad nim pieczę po prostu najzwyczajniej w świecie. O. Znowu byśmy zginęli. Tak zgaduję. Za dnia pracownicy w tej Ikei są generalnie całkiem spoko, oni tam odnawiają towary, bo można sobie coś ciągle jeść, natomiast w nocy oni bardzo mocno atakują ludzi. Dlatego zalecane jest budowanie fortów z różnych tam mebli i tak dalej. I między innymi dlatego ludzie są w stanie przeżyć. Czy to jest dwa razy ten sam moment? Ta. To jest dwa razy ten sam pokój pod rząd. A my jesteśmy w jakimś takim ciekawym miejscu. O! Wow. He! Rozwaleni. Łatwo. No. Generalnie można, generalnie w Ikei same są e, <laughs> forty ludzkie różnego rodzaju. E, można sobie chodzić od fortu do fortu. I na tyle na razie za skończenie, bo widzę, że mamy kolejnego ciekawego S C P K. S C P zero siedemdziesiąt dziewięć. Wygląda jak stary komputer. Jednakże e, rozwinął on sztuczną inteligencję na poziomie takim generalnie ogromnym. Oj, ale tabnąłem, chciałem taba. Rozwinął on sztuczną inteligencję na bardzo wysokim poziomie. I prawdopodobnie nie będzie, nie będę w stanie tam wejść, ponieważ będzie mi blokował wejście, chociaż nie, jednak jestem w stanie wejść, ale potrzebuję sampla. Pytanie, czy ja mogę na przykład jakoś tego sampla tutaj od niego zdobyć, od tego na przykład chłopa? Chyba nie. Chyba to będzie jako w formie itemu. O, widzicie, to jest S C P zero dziewięć, nie, nie, nie zero dziewięć sześć. Inna, inaczej się go, in, inne ma nazwę inną ma.
zero siedem dziewięć. On generalnie według zaleceń nie powinien być nigdy podłączony do sieci, ponieważ on ma ogromną kontrolę nad wszystkimi rzeczami. Ma ogromną kontrolę, dlatego nie wolno podłączyć go do sieci. A jeżeli się podłączy, znaczy, że już jest generalnie bardzo źle. I gdzie ja biegnę w ogóle? Mi się wydaje, że, że tam było jeszcze jakieś przejście. A nie, dobra, tutaj stąd, stąd przyszliśmy, także dobra. Jakoś tak strasznie mam mało staminy. Wydaje mi się, że wydaje mi się, że, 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 że możliwe, że mam astmę. To też jest taka możliwość w S C P K, że żeby zrobić astmę. Wtedy oczywiście możemy się wyleczyć za pomocą S C P pięćset. Wtedy on nas wyleczy ze wszystkiego, wszystkich chorób, tak jak wcześniej wspominałem. Ale dopóki go nie znajdziemy, no to będzie problem. Nie wiem, czy tu byłem, czy tu nie, mnie nie było. Szczerze powiedziawszy, te wszystkie korytarze wyglądają dokładnie tak samo. I byłem tutaj chyba, najprawdopodobniej. Ta. Tutaj jest. A może mnie nie było? No, musisz to robić. Już sam dźwięk straszy. O, i teraz będzie się przesuwał za mną. Teoretycznie powinna, powinienem go móc z, zrobić kontaminację, bo to, to jest jakby założenie tej gry, ja się dowiedziałem w ogóle. Założeniami tej gry jest to, że mamy te, zabezpieczyć te S C P ki. Problem jest jednak taki, że jak? Jak ja mam to zrobić? Najpierw muszę w ogóle zro-, O, jesteśmy w nowym miejscu zupełnie. Dobra. Jesteśmy w zupełnie nowym miejscu. Irytuje mnie już ten brak staminy. No, co jest nie tak z tym S C P-kiem? Czemu on się, czemu on trzyma się mojej dupy, że tak powiem? Co chwilę. Nieważne, czy się, nieważne co robię, zawsze jest za mną, no. Jak tu, jak tu żyć, panie? Panie prezesie, jak tu żyć? Co chwila S C P się ciebie atakuje, no i ja żyj się w takim świecie pełnym, pełnym potworów. Ym, tak myślę, jaki jeszcze w S C P mam <laughs> powiedzieć ciekawym? Bo jest ich oczywiście ogromna masa jest ich. To może zaczniemy od takiego prostszego S C P K. Kurczę, zaczniemy już, ciągle to powtarzam. Może skupimy się na doktorze, doktorze, yy, doktor, doktor Wright? Doktor Wright, dobrze mówię to? Doktor... Czekajcie chwilę, muszę aż, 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 aż to sprawdzić. E, doktor Bright, dobra, doktor Bright, że też, że też zapomniałem o doktorze Brightie. Doktor Bright generalnie jest posiadaczem S C P dziewięć sześć trzy, S C P, który, y, powoduje, że on jest nieśmiertelny, a generalnie każda osoba, która, y, zosta-, będzie mogła, no, no, nosi S C P dziewięć sześć trzy, z tego co kojarzę, mogła się zostać zmieniona w doktora Brighta, albo raczej doktor Bright mógł zmieniać wyglądy i formy.
Ostatecznie doktora Brighta nie da się zabić. I próbowano w ten sposób jakby nawet, próbowano nawet yy, tym S C P-kiem dziewięć sześć trzy, skoro że każda istota zmienia się w doktora Brighta, znaczy, że doktor Bright może się zmienić każdą istotę. Próbowano nawet zmienić doktora Brighta w S C P dziewięć sześć trzy. Jest taki dziennik terminacji, ale ostatecznie nic z tego nie wyszło, bo no bo dziewięć sześć trzy jest nieśmiertelne i to jest jakby założenie tego S C P K. O, to jest znowu S C P, widzicie, ten irytujący, niewidzialny S C P. A, bo on, no tak, ja go uwolniłem, to ja się dziwię, że on tutaj sobie jest, skoro ja go uwolniłem. Przydałaby się taka jakaś mapa czasami w tej grze. A przy okazji, czy ja mogę na przykład staminę zwiększyć? Stamina. Nie ma jakiś help? O, może help. O, jest! Mogę zmieniać prędkości pojedynczych, pojedynczych S C P-ków. E, sta, status, sta, status, status. O, jest ending jakiś w ogóle. Status. Room to pipe. Okej. Stamina, stamina, stamina. O właśnie. Stamina sto? Nie, tak to nie, za, nie, nie zadziała. No dobra, no to to trudno. Tam jest w ogóle ending, jak w ogóle, czekajcie. Jak zobacz ending, to sobie zapiszę sobie grę. F pięć i ending. E... O! He? Okej, dobra, odpalę jakiś ending, <laughs> co jest? Ta gra ma ending? Aha. Co? Ty, znalazłem w ogóle, widzicie, patrz to. Znalazłem osiemdziesiąt cztery na sto cztery pokoje, czyli dwadzieścia pokojów tylko nie zostało mi tam znalezionych. Nie, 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 ale <laughs> ja nie chciałem zakończyć tej gry. Nie chciałem. Co to? Co to jest? A tu macie, tu macie e, wido-, widoczną e, klatkę S C P sto sześć. Continue chcę zrobić. O, S C P pięćset czterdzieści siedem czerwonych pigułek. Jest ich tylko czterdzieści siedem i pamiętajcie, że jest ich tylko czterdzieści siedem. Oznacza to, że nie da się ich wyprodukować. Można zrobić za pomocą pewnych innych S C P-ków podobne pigułki, które mają po-, teoretycznie podobne działanie, jednakże nigdy nie da się zrobić z idealnej podróbki S C P pięćset, ponieważ to jest po prostu działa magia tego S C P K. Chodzi o to właśnie, że ten S C P jest na tyle magiczny, że nie da się go podrobić i jest tylko dwadzieścia siedem pigułek, dobrze mówię, dwadzieścia siedem pigułek chyba.
No jeżeli się skończą wszystkie, no to trudno, nie? Nie będzie, nie skończy się lekarstwo na wszelkie choroby świata. Temu samo S C P pięćset jest bardzo pilnie strzeżone przez placówkę i wykorzystywane tylko naprawdę w jakichś poważnych, albo poważnych sprawach, albo w jakichś naprawdę poważnych, yy, poważnych yy, eksperymentach. To znaczy, że nikt, tak, nikt taki zwykły z placówki nie dostanie S C P pięćset, bo choruje na jakąś chorobę. Tylko pozwolone, pozwala na to tylko i wyłącznie eksperymenty. Co to jest? Jak nie, jak you can't carry more items? Przecież ja nie mam pełnych itemów. Doktor L note. Okej, jakiś taki hardkorowy ten list. Kilka... O, S C P słyszę, doktorek idzie. Siema, doktor. On tam gdzieś chodzi. To jest maintenance room. Gdzie on jest? Ja go słyszę, ale nie widzę. Ty, nie mam pojęcia, gdzie on się znajduje. Ty, może on jest tam? Hmm, ciekawe. No nic. Ale ja w ogóle nie mogę znaleźć żadnych miejsc, nie? To jest strasznie pechowe, strasznie pechowe. Że nie mogę znaleźć żadnych miejsc ze S C P kami innymi. I tu mam tyle tych walonych bunkrów, tylko że do żadnego nie mogę wejść, bo ja nie jestem ocaleńcem, ja jestem Nine-Tailed Foxem. Oj, włączy mi się God. <laughs> A ja tak, ja tak dzielnie szedłem przez cały, cały czas tutaj. Ja tak dzielnie <laughs> szedłem, a przecież ja nie miałem God Mode'a. Oj, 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 oj. Ty, może mogę Unlimited Stamina dać. Unlimited. Unlimited Stamina. Nie, nie, nie ma szans. Mogę sobie te patrzałki, znaczy te eye dropsy co mogę za, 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 zaaplikować. I przez chwilę będę generalnie miał dużo wolniejsze spadanie wzroku. Hello, my doctor. O kurde, to jest S C P, ten komputerek, taki, tak, taki był trzask. Tutaj mamy jeszcze amunicję do jakichś tych, też od klasy D. Ale nie przeładowało.
Aha, znowu dzwon. Nie polecam bić dzwonem, jeżeli bylibyście kiedyś w placówce S C P. Nie polecam. To nie jest dobre przeżycie. E, przydałoby się znaleźć. Szkoda, że jeszcze ja ciągle nie mam, nie, nie wiem, jak znaleźć ulepszarkę. Ulepszarka to jest kolejny rodzaj, kolejny S C P. S C P ulepszarka, że tak powiem, to jest S C P, który powoduje, że możemy na przykład kartę poziomu czwartego możemy na przykład zmienić w kartę poziomu piątego, czy nawet w kartę o, o pięć, Rady o pięć. Rada pięć to jest najwyższa rada w uniwersum S C P, ona zarządza całą placówką. Znajdują się w niej różne osoby, niekoniecznie ludzie, również i S C P-ki, chociażby doktor Bright, który jest S C P-kiem, już uznawany, można powiedzieć, że jest uznawany za S C P K, również jest członkiem Rady O pięć. Nie będę zamykał tych drzwi, bo ja nic nie widzę. Później nie wiem, gdzie byłem, a gdzie mnie nie było. Nie polecam tego dzwona, nie polecam. Ale wy możecie dzwonek zostawić po, <laughs> po zasubskrybowaniu, nie wiem. To głupie, głupie takie podejście, ale dobra. Jak chcecie, to możecie. Dobra, lecimy dalej. Co to jest? O nie, nie! I hate that. S C P Miś jest najgorszy. Nie polecam. S C P Miś to jest taki, to jest taki zwyrol, jakbyście się zastanawiali. S C P Miś. O ja, no i akurat mi się tego, muszę znowu go wziąć tak, pyk. Tu sobie go weźmiemy. S C P Miś to jest S C P, który robił swoich popleczników, swoje inne S C P-ki z uszu, z chyba nienarodzonego dziecka, z tego co kojarzę, i jeszcze z jakiejś innej rzeczy. Generalnie jest nienormalny i, i dziwny i w ogóle niefajnie. Nie, nie polecam, nie polecam tego S C P K. S C P Misie to jest chyba, to jest, to jest, to jest, inna, jest kilka instancji tego S C P K. Ten akurat, co go spotkaliśmy, to jest miś budujący. To jest ten właśnie kreator, który buduje inne misie. Ale możemy spotkać w naszej, w naszym świecie, znaczy nie wiem, czy akurat tutaj w tej grze, ale w świecie S C P można było spotkać jeszcze różne inne misie. Oznaczenie A, B i chyba nawet C. Jeden generalnie był zrobiony z uszu, także to nie, nie fajny. Drugi był zrobiony z takiego, co powiedziałem, z tego całego dziecka. Też nie polecam. No i generalnie się trzeci, tylko nie pamiętam z czego trzeci był. Z metalu, o! Trzeci był z metalu, tak. Trzeci był, e, trzeci S C P był zrobiony z metalu. Kurczę, dobra, wrócę do was, jak znajdę jakieś fajne miejsce znowu, bo coś tak się błądzę po tych pokojach. Dobra, wróciłem do tego miejsca, gdzie zabiłem tych, tych klasa D. I tutaj chyba będę miał jakieś... No kurde, ty, ty.
Dobra. No tutaj mamy ciągle te same, te same miejsca. Niestety widać, że jeśli chodzi o render, to render jest troszkę ubogi i wiele jest, ciągle jest to same miejsce. No przed chwilą widzicie, to tam przed chwilą byliśmy tutaj w tym miejscu praktycznie. W tym miejscu praktycznie przed chwilą byliśmy. W ogóle wejść w skrzynkę też ciekawe, interesujące. I pytanie, czy tutaj... Gdzie ja znowu jestem? Przecież... Kurczę... Nie wiem, ja już naprawdę się zgubiłem w tej placówce. Przecież nie ma tu żadnych oznaczeń na drzwiach. W, w tym, w Light Containment, w normalnych S C P-kach są normalnie oznaczenia na drzwiach. Więc zgubienie się tam nie jest takie... Jest, no, no, trudniej się zgubić po prostu, bo tam są oznaczenia na, na, pod każdymi drzwiami mamy oznaczenia jakieś tam, nie wiem, A trzy, A F. To sobie można zanotować, gdzie co, gdzie, gdzie co jest, na przykład na jakich tych i jakoś da się ogarnąć. I chyba jestem znowu w miejscu, gdzie byłem tysiąc razy. No jasne, że tak. Już, już w ogóle nie trafiam do tego miejsc, gdzie był dzwon i tak dalej. Ale no dobra, może zrobimy po prostu najprościej. W ten sposób, że w tym odcinku sobie zakończymy. Jeśli wam się spodobał moje, <laughs> jeśli wam się spodobała moja opowieść o S C P-kach, no to zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się być może w następnym odcinku z S C P. E, no i cześć.